Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu po raz kolejny zaapelujemy: Adamie Bodnarze, licz. Przestań kłamać ludziom, że liczysz. Przestań, żeby twój podwładny Dariusz Korneluk przestał robić ustawki z Cezarym Gmyzem, jakoby atakującym Korneluka, który ma po prostu naciskać na prokuratury rejonowe, regionalne, aby one po prostu wszczynały postępowania i liczyły. Nic takiego nie ma miejsca. Przyjęliście wersję, że jak będziecie czekać, to trzeba będzie zaprzysiąc pana
Batyra bez liczenia po prostu. Tylko tyle.
Karola Nawrockiego. Więc jeszcze raz, jeżeli zostało panu odrobinę uczciwości, powiedział pan 294 komisje wskazane przez pana profesora, doktora habilitowanego tak naprawdę Hamana. Te komisje to i tak jest, przepraszam, pryszcz na D dinozaura, ale nagle się okazuje, że nawet tych komisji nie jesteście w stanie policzyć.
Boicie się. W ogóle nie pozwalają liczyć żadnych głosów.
Czegokolwiek.
Tak.
Nie liczycie dlatego, że nawet te 200, okazało się, że te 294, bo mamy akurat od wiewiórek z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Pozdrawiamy, panie Laskowski. Pan uważa, że to jest kwestią czasu. Jakby to powiedzieć, pan pogada.
Ta kwestia czasu już trwa.
Pan pogada z byłym dyrektorem bezpieczeństwa, panem Wojciechem, na temat łapania wiewiórek. Pan Wojciech po prostu weźmie, ukoi pana nerwy i bardzo mi się podoba.
Żeby oni się Wojtka posłuchali, to Wojtek by ich naprawdę by im wytłumaczył. Mało takich fachowców jest jak Wojtek. Mało.
No właśnie, to pogadajcie na temat polowania na nasze wiewiórki, bo żeby nie było, bo jak my coś powiemy, to zaraz powiecie, że my grozimy. Nie,
Polujcie.
my tylko zwracamy uwagę, że są pilniejsze sprawy. My nigdy nie podaliśmy do publicznej wiadomości czegokolwiek, co by zaszkodziło interesowi Polski. Jeżeli podaliśmy informację o Operusie, to dlatego, że uważamy, że Operus powinien być zlikwidowany i w to miejsce powinno być śledztwo. Po pierwsze, kto miał dostęp do Operusa, kto miał dostęp do Operusa, kto był w stanie pobrać pliki.
Podrobnie.
I to jest pytanie do Operus, to jest taki system, który opisaliśmy tutaj, szanowni państwo, w tej oto książce. Założono nam to super ściśle hipertajną sprawę. Tak, panie Laskowski, tak wiemy.
<laughs> Zaraz
Jest tak ściśle hipertajna, że Możemy podyskutować na temat.
Chmura do mnie co rano do Janka stuka i mówi, chcą się do nas dostać, halo, halo. <laughs>
Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo tego. Więc my pamiętajcie, że my też potrafimy być ofensywni i naprawdę to, co robimy, robimy tylko i wyłącznie w interesie Polski. Nie znajdziecie żadnego konceptu.
Wybiegacie w płetwach na 100 metrów. Zdejmijcie płetwy, naprawdę, bo wy w płetwach wybiegniecie na 100 metrów.
Ale koncepcja, że na bazie Finlandii zrobicie nam sprawę o zdradę stanu, że co prawda możemy publikować prawdę, ale ta prawda jest groźna dla Rzeczpospolitej. Jakby wam to powiedzieć...
Janek to jest na pewno na bazie Finlandii. Weźcie, kupcie 4, 5, 7 Finlandii, porozmawiajcie z sędzią 07, zgłoście i ustalicie po, tak jak na napięciu, jak będzie siódma Finlandia, wtedy będziemy zniszczeni.
A, przy okazji, to mówię do pana dyrektora, nie zostanie pan zastępcą tego, no bo pan nas nie złapie, więc
<laughs> Bo to jest warunek sine qua non.
tak, więc nie uda się. Dlaczego? Bo nas tam nie ma.
Bo nie ma nas jak złapać.
No właśnie, więc niech pan pamięta, trudno jest znaleźć czarnego kota w ciemnym pokoju, szczególnie jeżeli go tam nie ma. Dobrze, wracamy do przeliczenia głosów. Adam Bodnar jako minister sprawiedliwości, pan Dariusz Korneluk jako jego pierwszy zastępca, prokurator krajowy, dokładnie wiedzą, że powinni byli przeliczyć te głosy około 35 dni temu. Jest 38 dni od wyborów.
Jest tylko gra na czas.
Pan doktor Krzysztof Kontek złożył protest, który jest jednocześnie zawiadomieniem o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Mieliście obowiązek sprawdzić 33 komisje wskazane przez niego z 4 anomaliami. Te 4 anomalie pokazują, że najprawdopodobniej dochodziło do systemowych fałszerstw. Jakie to są anomalie? Chodziło o po prostu zrobienie jakichś konkretnych odstępstw od reguły i w tych komisjach występowały 4. Statystycznie, a ja dobry jestem ze statystyki, to jest ponad 99%, że tam dochodziło do oszustwa. I uwaga, i pan Adam Bodnar, i pan Dariusz Korneluk będziecie odpowiadać nie tylko przed Zbigniewem Ziobro, bo wam się wydaje, że Ziobro, w ogóle to mnie śmieszy, Tomku, i też może nie wytłumacz panom, bo oni uważają, że Ziobro dzięki temu, że oni byli tacy, jakby to powiedzieć, łagodni, to Ziobro ich potraktuje łagodnie.
<laughs> Nie, to jest, przepraszam, no to jest.
Naiwność też ma swoje granice. Przepraszam, ja nie wiem jak powiedzieć, no, naiwność też ma swoje granice. No ale na tym stanowisku, no dajcie spokój, no nie wygłupiajcie się. Uważacie, że zapomni wam tego 23 marca ten wjazd? Nie zapomni wam.
Szóstego.
6 marca nie zapomni wam, nie zapomni wam tego. Czy zapomni wam te ucieczki Romanowskiego i te wszystkie inne historie, gdzie już prawie żeście go wzięli za 4 litery? Nie zapomni wam. I co mam jeszcze inne rzeczy powiedzieć? Wiecie, które nie pozapomina wam, naprawdę nie. I to, że pozwalacie nam tak hasać, a my mu obcinamy biznesy, bo my mu obcinamy biznes. My mu pokazujemy, gdzie to wszystko jest, a ta cała awantura o 500, no przecież on tego nienawidzi. Przecież to jest 500 milionów euro. Po to była ta awantura.
Tomku, ja muszę teraz wejść. Szanowni Państwo, w tej książce macie Państwo notatki Tomka, które zostały przekazane Centralnemu Biuru Antykorupcyjnemu we wrześniu 2017 roku. I te notatki pokazują, że PKO SA, Państwowy Bank, zabezpieczył 500 milionów euro pochodzących najprawdopodobniej z przestępstwa. I do Tomka zwrócił się przedstawiciel organizacji przestępczych Albanii z tym, żeby pomóc mu wyciągnąć te pieniądze spod kontroli państwa, bo on oczywiście twierdził, że to są uczciwe pieniądze, czyste i w ogóle nie wiadomo czego się tam czepią. I powiedział, ile chce Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Więc Tomek oczywiście rozmowę nagrał i razem z nagraniem i dokumentami, które on dał, dostarczył to do Centralnego Biura Antykorupcyjnego. I tutaj się zaczęło.
Było parę spotkań, tak.
I tu się zrobiły gigantyczne problemy, bo się okazuje, że te 500 milionów euro, tak jak panie Jarosławie, nie damy, czy oni wiedzą, na co poszły te 500 milionów euro? Tak, panie Jarosławie, wiemy. Natomiast <laughs> pan jest jedynym naszym orędownikiem w tej całej sprawie, bo pan jeden nas docenia i to też czujemy się...
Jaka wdzięczność, naprawdę. Tak mi się przyjemnie siedziało w więzieniu, w różnych aresztach, a Janek był taki szczęśliwy, że go chciano wsadzić i cała jego rodzina była dręczona tymi różnymi działaniami Wąsika.
No.
To niezwykle przyjemne, że pan
Ale nie, ale Tomku, ale przyznaj, że to jest, bo Wąsik cały czas na przykład mówi, że my nie zrobimy tego, nie zrobimy tamtego, ten i
<laughs> robimy. Janek, no, na pewno pulpet, nie pójdziemy na dworzec centralny i nie będziemy
nie będziemy robić konkurencji.
mieli już ponad 15-letnimi chłopcami żadnych różnego rodzaju czynności seksualnych. Tego na pewno nie zrobimy. To nie, to może być pewien. Natomiast jeżeli na twoim kierunku jakieś rzeczy, to na pewno zrobimy, tak. No i wyjdź teraz znowu, pokrzyż tam, popisz, powiedz, co zrobisz. No, włącz napadówkę, tak jak kiedyś miałeś.
Nie wiem, czy masz napadówkę w Brukseli, Petersburgu.
No i Tomek, ja muszę teraz tłumaczyć, napadówka to była, kiedyś mieliśmy taką informację, on miał taki specjalny guzik, który nosił ze sobą, że jak przycisnął, to przyjeżdżali ludzie. I jak panowie poszli na imprezę i trochę popili wódki, to powiedział, że wciśnie guzik i zrobi się niebiesko. Tylko nie rozumiał tego, że jak wcisnął ten guzik i czekał, to to się nagrywało i on po prostu...
Był w tym lokalu, który był tam rzeczywiście no, cały czas nagrywany. I no po co do pijaków ma ktoś angażować jakieś środki i ludzi uruchamiać?
Więc
I wyszedł na głupka, bo ludzie patrzyli na niebiesko, nie jest niebiesko, nie jest niebiesko. Ale wy jesteście pajacami, tak jak żeście chodzili na Powiślu, pożyczali pieniądze na wódkę od ojca mojego kolegi, że to wyście z tego nie wyrośli, jak żeś jeździł.
piętro wyżej.
Tak, jak żeś kradł paliwo z stacji benzynowych, to żeś z tego nie wyrósł, no nie, prawda. Później żeś chodził, kłamał z Pegasusami, czy można, i żeś dostał taką władzę, że nagle urządzenie tak niezwykle istotne jak Pegasus żeś sprowadził, tak jak wszyscy powiedzieli, do rangi telewizji przemysłowej. Ale to są działania na szkodę Polski, to już nie są twoje zabawy i ty się nie kompromitujesz tylko tym, że ty no, jesteś taki, jaki jesteś, prawda? Tam całujesz się na tych wersalkach, czy tam masz męża, żonę, który napada na pocztę w Bieszczadach. Pomyśl sobie teraz, młody dzieciak jakiś wpadł na pocztę i napadł ją i ma bardzo poważny wyrok. A twojemu mężu, żonie się udało, nic nie miał, bo te żarty takie były, że on w rajstopach na głowie napadł na pocztę.
No to żart.
Dzisiaj by było inaczej. Tak, to był żart. Dzisiaj byłoby inaczej. Nie ma napadania na pocztę, nawet w żartach, nawet w dziwnie wiszących rajstopach na głowie. Wszystko jedno. To byłby kłopot. Także ja w ogóle dziwię się, że w Polsce tacy ludzie mogli dojść do władzy, ale wracamy do pana Bodnara, bo panie Bodnar, to widać ewidentnie, że pan po prostu to sabotuje. Pan gra na czas. Pan wie, że im później uruchomi się ta machina liczenia głosów, tym później będzie ewentualnie rozmowa z Hołownią, żeby jednak zachował się no, zgodnie z tym, jakie otrzymał informacje. Bo wy się panicznie boicie tego, co tam wyjdzie z tego liczenia głosów. Jeszcze raz wam mówię, totalną bzdurą jest to, że ktokolwiek ze Stanów Zjednoczonych, i popytajcie się pewnie, minister Sikorski też wam to powie, jest dużo lepiej zorientowany niż my, żeby kwestionował liczenie głosów. Nie ma w W środowisku ludzi w Stanach Zjednoczonych, w żadnym środowisku, czy ludzi z Departamentu Stanu, czy z wywiadu, czy z otoczenia Donalda Trumpa, czy wśród społeczeństwa czegoś takiego, że ktoś powie, nie wolno liczyć głosów. Rozumiecie? Tam nie ma czegoś takiego. To jest zupełnie inna struktura wartości u tych ludzi. Transparentność, liczenie głosów. Nie ma tam dziennikarzy takich jak u nas, przekupionych, bo ci dziennikarze by tam nie dali, nie mieli szansy funkcjonować na rynku, którzy powiedzieliby nie, nie należy czegoś sprawdzać. Rozumiecie? To jest nasz fenomen przekupiony przez Kaczyńskiego, o którym namawiamy Donalda Tuska, żeby pokazał, za ile oni pracują. Bo teraz się pokazuje. To jest bzdura, co wy mówicie, że ktoś w Stanach mówi, żeby nie sprawdzać głosów, a już uruchamianie tej sztucznej inteligencji, to co zrobił Mentzen, to jest żenujące, to jest żenujące. No, rozjechany został tymi bzdurami. No. Słuchajcie, ja myślałem, że wy macie jakieś takie bardziej wysublimowane metody walki z Giertychem. Te bzdury tam, gdzie tam jeszcze jakieś brzydkie słowa po tym tendencyjnie zadanym pytaniu, po tym, gdzie sztuczna inteligencja rzeczywiście ma być taka niepoprawna politycznie. Tak. I co to zmienia? I co to zmienia? To znaczy, że jeżeli wypowiedziała się sztuczna inteligencja w odpowiednio zadanym pytaniu, zresztą zobaczcie, jak się wypowiedziała sztuczna inteligencja po pytaniu pana Kątka. Wiecie, i to ma być nagle koronny argument do tego, żeby liczyć głosy. Wiecie, no mamy swoje rozumy. Miliony ludzi, ponad 10,5 miliona ludzi chce przeliczenia głosów, bo de facto ludzie chcą przeliczyć te głosy, bo nie wiedzą, czy nie zostali oszukani. A wy robicie wszystko, żeby wydrwić to, wyśmiać, opóźnić, a teraz już w zasadzie tylko pokazywać, że wy chcecie, że wy robicie, ale nie możecie. To jest wstyd. Tak ja widziałem, Janku, te ustawki Gmyza, słowne ludzi.
Dobrze. A ja Państwu powiem, bo żebyście mieli świadomość. Użytkownik Xa o pseudonimie Argumentator podał analizę, z której wynika, że tam, gdzie byli w większości w okręgowych komisjach wyborczych ludzie wskazani przez Prawo i Sprawiedliwość, uwaga, w dwóch trybach. Pierwszy to był komitet Karola Nawrockiego, drugi to byli ludzie poupychani na innych komitetach. Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło nielegalnie, bo nie taka była intencja ustawodawcy. Oni zhakowali system. W roku 2018 uchwalili, że każde, jakby to powiedzieć, ugrupowanie, które zbierze 1000 podpisów, może obsadzać komisje wyborcze, tak jak ci kandydaci, którzy kandydują na najwyższy urząd w państwie i wzięli 100 tysięcy podpisów. I teraz tak, nie wiemy, jak to było w roku 2020, bo to był pierwszy, to prawdopodobnie powinniśmy przeliczyć bardzo szybko i zabezpieczyć głosy. O tym zrobimy też kolejny materiał, żeby zabezpieczyć dziś głosy, bo trzeba policzyć, co się wydarzyło w roku 2020, ale wiemy, co się wydarzyło w tym. PiS wprowadził do komisji wyborczych pod fałszywą flagą ponad 120 tysięcy ludzi. I powiem Państwu tak, to co Państwu teraz podałem do wiadomości, czyli tego argumentatora, to jest związek z składu komisji z wynikiem Nawrockiego w drugiej turze. To znaczy efekt, posłuchajcie, jeden człowiek więcej w komisji oznacza, wspierający Nawrockiego oznacza zmianę w punktach procentowych na jeden punkt procentowy w danej komisji. Tak nie może być. Nie może być tak, że o tym, kto wygrywa wybory, decyduje, kto wygrał, kto liczy głosy. I to jest rzecz, której oni się boją. To jest rzecz, której oni się po prostu naprawdę bardzo mocno boją, jeżeli chodzi. I teraz, wiecie Państwo, zadałem AI Grok pytanie, jaka jest szansa, że tego typu zdarzenie wystąpiłoby losowo bez udziału ludzi, czyli bez ustawiania wyników. I szanowni Państwo, szansa jest na 1 do 10 bilionów. Więc to jest tak, jeszcze raz, panie Adamie Bodnarze, jeżeli pan tych głosów nie przeliczy, to nawet nie my, ale ten duch demokracji będzie pana ścigał po prostu. Pan nie będzie w stanie... Pan nawet najbardziej mnie bawiło, że pan powiedział, że pan się godzi swoim najbliższym współpracownikom, że pan pójdzie siedzieć, ale że pan nie będzie działał pod dyktando i tu wymienił pan mnie i Tomka.
<laughs>
Tu nie chodzi tu chodzi o to, żeby...
Jakie dyktando? To na razie mnie zarzuty chcecie rozszerzać i mnie straszyć.
To chodzi o to, żeby przeliczyć głosy, do czego nie jest tak, że pan ma uprawnienia. Pan ma obowiązek.
Jest 4 komisje z 4 anomaliami wskazane przez pana doktora Kątka. To jest 33 komisje. To jest jeden dzień pracy prokuratorów. Pan zmienił zdanie. Pan nie zmienił zdania. Pana ktoś zaszantażował i zakazał panu sprawdzania tego, co podał doktor Kątek. Potem pan wziął pana profesora Hamana, który wymyślił 296 komisji. Potem się okazało, że co prawda brał je gdzieś, ale tego też nie można policzyć. Czy pan rozumie, że ludzie nie są debilami? Skoro pan chciał liczyć i pan może liczyć. Mam dla pana dobrą wiadomość. Pan naczelny szef Rady Adwokackiej, pan Rosati, który pana zastąpi, on przeliczył.
Tak.
I to bardzo szybko.
Zdąży jeszcze.
I zdąży.
Tak.
No. I jakby to powiedzieć...
Może też w jakiś sposób porozmawia sobie z panem Kornelukiem.
Znaczy ja myślę, Tomku, ja myślę, że pan Rosati to powinien do ciebie zadzwonić, tylko nie wiem, czy ci zdrowie pozwoli, żebyś ty porozmawiał z panem Kornelukiem, bo ja jestem święcie przekonany, że po rozmowie z tobą pan Korneluk by się tak naprawił, że Jarosław Kaczyński to po prostu zostałby zatrzymany w tydzień.
<laughs> Mamy wspólnych znajomych, panie Dariuszu.
No, Janka L.
Nie, nie tylko, nie tylko.
Nie tylko. Szanowni Państwo, więc jak zwykle słyszymy tego, że jak to było?
Ja zawsze miałem najlepszą agenturę. Naprawdę, mówię, chwaląc się, moja agentura była zawsze.
Jak to było? Jak to, pani Rzechowska, jak to było, że jak mi wiedzie AT na doma, to do domu, co ja zrobię? Oj, pani dobiera po prostu tych ludzi, z którym się pani zwierzy.
To pani będzie mogła sobie zrobić oficerki, ale oficerki się robi dłużej niż 7 lat.
Jeszcze raz, to ja jeszcze
Niż kurs oficerski, na który pani zrobiła.
powiem w ten sposób. Welcome.
Dobry szef robi dłużej oficerki niż pani dostała patent oficerski. Naprawdę.
W każdym razie niech pani ze swoich ukrytych pragnień zwierza się w mniejszym gronie, bo ja potem nie mam siły tego wysłuchiwać po prostu.
Do mnie już wjeżdżało, a te już dwa razy, naprawdę da się przeżyć.
Ojej, ojej.
Ciężko, ale da się przeżyć.
I mieli zrzucać z góry taką siatkę i tego.
Siatkę.
A na samym końcu ktoś przyjdzie i wam powie, żebyście się puknęli w głowę, co?
Ale prosimy bardzo rzeczywiście, bo bardzo chcielibyśmy, żeby zwiększyła się oglądalność.
Oj, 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 to
Jeżeli można prosić. Nie wiedzieliśmy.
absolutnie.
Tak.
W przededniu inauguracji kanału telewizyjnego, który, jak twierdzi pan generał Hunia, w ściśle tajnym szyfrogramie z Jerozolimy ma być finansowany przez Rosjan. To jest o tyle bardzo ciekawe, że ten kanał w ogóle nie jest finansowany, bo on ma przynosić przychody, a nie koszty, ale niech pan generał tam sobie pisze. Oj, panie Macieju, <laughs> jakby to będzie grecka,
No będzie wycie, że wszystko wiemy. To.
to będzie grecka tragedia. <laughs> No. Nie, ale to wiadomo, że
Grecka, tak, to szczególnie grecka pana Macieja interesuje.
grecka, oj grecka. Ale i niech pan się trzyma tej wersji, że to wszystko przez to, że wszystkiemu winni Żydzi. To panu bardzo pomoże na kierunku izraelskim. To naprawdę, to będzie super. Szanowni Państwo,
Miłość grecka, armia radziecka z tobą od dziecka, tak? <laughs> Ale nie ze mną, Janek, i nie z tobą.
znaczy, oj nie. Szanowni Państwo, aczkolwiek w czasach pułkownika Wydrycha pisaliście różne dziwne rzeczy na mój temat, ale jakoś się nie potwierdziło. Tamte notatki też znam. Natomiast Pancerny Marian kontra dyktatura i to jest naprawdę fajna książka. Szanowni Państwo, ja tylko pierwsze słowa wstępu powiem, bo warto. Uderzyć w syna, by złamać ojca. Kulisy operacji, o której miało się nie mówić. A dalej jest lepiej. Debil, szanowni państwo, i Alfons. Alfons do państwa wyjechał wczoraj. Pani doktorka podpisała wszystkim, którym miała podpisać, więc wszyscy tego, więc w razie czego to zapraszamy. Historia bez cenzury na weekend.
Panie Jarosławie, panu Jarosławie o 17:30. Wie pan co, no pan jest doświadczonym politykiem. No naprawdę szkoda Czarnka na to, że wysyła pan go na łowy do Polski 2050. Nikt z Polski 2050 z wami gadał nie będzie. Oprócz Hołowni, który z wami gadał, ale i was nagrywał. To tylko tyle. Także to jest bez sensu. To jest bez sensu. Panie Jarosławie, no Anatolij Wasin byłby zły. Naprawdę, to niepotrzebnie. To inaczej. Trzeba inaczej to rzeczywiście robić. Musi pan po cichu używać haków, tak jak pana uczono. Także te 2068 Pegasusów trzeba powyjmować i tym posłom pomachać. Tylko jak oni się dowiedzą, że jednemu żeście machnęli, drugiemu, trzeciemu, piątemu i jak oni wezmą sobie do serca, co my mówimy, że gorzej ma ten, który szantażuje, niż szantażowany, to się zrobi zadyma. Bawcie się tam.
Ale my jesteśmy, ale my bardzo chętnie ten, no, pomożemy.
My jesteśmy depozytariuszami tej wiedzy. Bardzo proszę.
Pan wie.
Także nie, Czarnek to nie żaden łowca. Naprawdę. Do więzienia, panie Jarosławie. Do więzienia.
Do więzienia, mówimy do zobaczenia.
Tak.